Moi drodzy, po raz kolejny witam Was serdecznie na moim kanale. Jak widzicie, sceneria jest troszki świąteczna, ponieważ nagrywam nowe odcinki serii wielkanocnej, ale naszła mnie pewna refleksja. Powiem Wam, że popijając sobie kawkę sypaną oczywiście z koszyczka, przemyślałem, ponieważ w niedzielę wrzuciłem kompilację Polacy na Wielkanoc, kompilację na YouTube, kto jeszcze nie widział, zapraszam serdecznie. Pojedyncze odcinki oczywiście są i na TikToku, i na YouTube w Shortsach, więc pewnie już i tak Wam się przewinęły. Ale komu się nie przewinęły, zapraszam oczywiście do nadrobienia. Ta refleksja jest następująca. Czytając te Wasze komentarze, uświadamiam sobie, że jestem przez jednych lubiany, przez innych nielubiany, przez jednych kochany, przez innych nienawidzony. Oczywiście z tymi skrajnymi uczuciami też bym nie przesadzał ani w jedną, ani w drugą stronę, ponieważ myślę, że mój content aż takich skrajnych emocji nie wywołuje. Ale uświadomiłem sobie, że jestem, powiedzmy, lubiany i nielubiany z tego samego powodu. Powód jest następujący. Otóż jestem nielubiany i lubiany, bo pokazuję, jak naprawdę jest. I wiele osób w komentarzach wymądrza się, że to chyba u was tak jest, to chyba u was jest, są takie rozmowy, taka patologia, alkohol na stole przy świątecznym stole i tak dalej, i tak dalej. A inni mówią, że tak jest, tak rzeczywiście jest i pokazujesz najprawdziwszą prawdę. Dostałem, myślę, przez 2 lata mojej działalności: Jezu, skąd znasz mojego wujka? Skąd znasz mojego ojca? Skąd znasz moją rodzinę? Skąd, jakbyś siedział u mnie przy świątecznym stole, tak odwzorowujesz te scenki. No i teraz trzeba zadać sobie pytanie. Dlaczego dwie skrajne opinie na ten sam temat mają ludzie tego samego kraju, czasami tej samej miejscowości, województwa i tak dalej? Analizując sobie te wasze pociski, uświadomiłem sobie, że to może być w dużej mierze spowodowane kompleksami. I to już nie chcę cisnąć, jak ktoś mnie tam hejtuje, że jestem głupi, taki, nie taki, że a ty jesteś zakompleksiony. To nie o to chodzi. Ale patrząc na to, że 2 lata temu rozpoczął się content lubelski, matko jedyna, a co to jest i tak dalej, mocnym takim zaciąganiem ojca z Lubelszczyzny, mnóstwo osób powiedziało, pisało w komentarzach: nikt tak na Lubelszczyźnie nie mówi, dlaczego tak przeciągasz, dlaczego tak zaciągasz, tak na Lubelszczyźnie się nie mówi, nikt tak po wiejsku nie gada. Ja mieszkam 20 parę lat na Lubelszczyźnie, nigdy się z czymś takim nie spotkałem, spotkałam i tak dalej. No, to uważam troszeczkę za przejaw kompleksów. Już wam mówię dlaczego. Przyjechałem na studia do stolicy i czasami rozmawiałem sobie z ludźmi. No jak to ludzie z ludźmi, rozmawialiśmy sobie. No i powiem wam, że No, nieraz ludzie mi powiedzieli, ale ty zaciągasz. Byłem parę miesięcy, chyba za 3-4 miesiące byłem w Gdańsku na studiach na Politechnice. Pijemy sobie alkohol na takiej domóweczce i chłopak takiej dziewczyny ode mnie z roku zapytał: ej, słuchaj, weź mi powiedz, ty jesteś z Rosji albo z Ukrainy, już parę lat mieszkasz w Polsce, że tak w miarę mówisz po polsku, ale słuchaj, zaciąganie. Ja mówię, no nie, ja jestem z Lubelszczyzny. Gość myślał, że jestem z zagranicy, bo no w Gdańsku oczywiście jo, tam w ogóle Pomorze to jo, jo, takie twardsze mówienie prawie jak na Śląsku, tylko że tam jeszcze tak, tam, no taki twardy, twardy polski, a u nas tak to wszystko śpiewne, płynne, to Podlasie, Lubelszczyzna. I gość myślał naprawdę, że jestem z zagranicy. Słuchajcie, nie ma się czego wstydzić. Ja się nie wstydziłem. No zaciągam, no zaciągam, bo jestem tutaj z Lubelszczyzny. Tak samo jakby góral miał się wstydzić przed turystami, że on po góralsku sobie tam gawarzy. Tak samo jakby, nie wiem, Ślązacy czy Kaszubi musieli zmieniać, bo musieliby się dostosować, podpucować całej Europie, całemu światu, żeby mówić taką poprawną polszczyzną, bo wstyd być troszeczkę inny. I myślę, że właśnie wiele osób piszące mi, że o, nikt tak nie mówi, my tak wcale nie mówimy, chyba ty tak mówisz i twoja rodzina. Jeszcze wjazd na rodzinę to jest bardzo częste, że chyba tylko ty i twoja rodzina na Lubelszczyźnie tak mówicie. My mówimy najpoprawniejszą, najpoprawniejszą polszczyzną na świecie. Z tym się spotkałem oczywiście. I tych przykładów przez 2 lata działania naprawdę bym jeszcze namnożył sporo. Ale w tym wszystkim chodzi o to, że na przykład jak przy twoim świątecznym stole nie rozmawia się na dany temat, czy nie ma alkoholu, bo zakaz, babka, matka zakazały i tak dalej, to nie znaczy, że w innych nie ma. I takie pociski typu, że tak nigdzie nie ma, skąd wiesz, że tak nigdzie nie ma? Tak jak ja bym powiedział, że w żadnym kraju na świecie nie rosną banany. Bo u mnie na podwórku na Lubelszczyźnie nie rosły banany. Nie, nie rosły banany. Dlatego chodzi mi o to, że zarówno jestem lubiony, jak i nielubiony za to, że pokazuję prawdę. I wiele osób, uważam, ciśnie mnie przez to, że widzi to u siebie, ale po prostu uważa, że ja się z nich naśmiewam, że naśmiewam się z Polaków, że naśmiewam się z jego rodziny, bo no kurde, no zeszłe święta było tak, że wujas zapytał, czy mam jakąś pannę, albo no nie wiem, tutaj pijanego wujka trzeba było położyć na wersalce. Śmieje się ze mnie ten frajerzyna z Lubelszczyzny, ten jakiś tam wójt, czy tam inny jakiś tam naśmiewa się na TikToku z mojej rodziny. I dlatego pocisnę go, że nie, wypieram, nie ma tak, nie ma tak. Moi drodzy, rodzina to jest rzecz piękna, kto ją ma, niech szanuje. Ja się nie naśmiewam z was, ja wręcz przeciwnie, tak chcę nawet wychwalić to, że wszyscy Polacy to kurka, wódka, jedna rodzina. A kto mi mówi, nie, ja taki nie jestem, chyba ty, Okej, nie chcesz należeć do tej jednej wielkiej polskiej rodziny, nikt na siłę ci nie będzie tam trzymał. I dla jednego święta to jest przeleżeć krzyżem 5 dni pod rząd w kościele, normalnie być na każdej praktycznie mszy. Dla drugiego to jest siąść normalnie od 9 rano, przytłuc alkoholu ze szwagrem. Dla jeszcze kogoś innego, na przykład dla jakiejś ciotki, to jest, żeby popróbować sobie dobrego ciasta, obejrzeć jakąś kasetkę z wesela, które było niedawno, bo dostaliśmy od fotografa, od Marcinka i Justysi, ojej, ale fajnie, powspominamy sobie. Dla każdego święta to jest coś innego. Dlatego z jednej strony mnie to w sumie cieszy, że jedną rzeczą potrafię wywołać dwie różne emocje, bo jestem lubiany i nielubiany. Wiecie za co? Za prawdę. Prawdę, której czasami w tym naszym pięknym kraju nad Wisłą niestety brakuje. Trzymajcie się, moi drodzy. Oczywiście życzę wam wszystkiego dobrego, wesołych świąt. Mam nadzieję, że te święta spędzicie w gronie rodzinnym. Komu się nie uda, no to że nadrobicie i spędzicie je, jak będziecie chcieli. Kto będzie chciał, przeklęczy 12 czy 18 godzin w kościele. Kto będzie chciał, uturla się jak borsuk przy świątecznym stole ze szwagrem. A kto będzie chciał, nie wiem, zleje się na śmigus dyngus z kim, z chłopakami z osiedla i też będzie fajnie, też będzie cudownie, bo to są wasze, wasze święta. Oczywiście zapraszam was na wszystkie odcinki moje przy świątecznym stole. Trzymajcie się, życzę wam wszystkiego, naprawdę wszystkiego dobrego. I moi drodzy, ja nie jestem zupą pomidorową, żeby mnie wszyscy kochali, zdaję sobie z tego sprawę. Ale chociaż cieszę się, że za to, przez co przez jednych jestem lubiany, przez innych jestem nielubiany. Więc, jak to mówią, dwa w jednym. Promocja! A Polacy, my jako Polacy oczywiście lubimy promocje. Oczywiście zapraszam was serdecznie do subskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę. Trzymajcie się, piątka. Hej!